Witamy po raz kolejny. Jesteśmy teraz na krótkiej przerwie, czas na kawę. Po prawie godzinnym, no coś koło godziny było wykładu. Ze mną jest tutaj ojciec Wojciech, zajęć, przepraszam, tak, to były zajęcia, takie. Jednak widać profesor. <laughs> No właśnie z tym zmartwychwstaniem, gdzie ta nasza praca, jako zmartwychwstańców dzisiaj, praca nad zmartwychwstaniem społeczeństwa, ale i też tych młodych, którzy, którzy przyjechali, gdzie oni mogą odkryć siebie jako tych, którzy, którzy będą przedłużeniem te, te, tej pracy, którą zleca nam zmartwychwstały.
Bóg powołuje nas do pracy nad zmartwychwstaniem społeczeństwa, abyśmy razem pracowali nad zmartwychwstaniem społeczeństwa. To jest jeden z ważnych punktów naszej duchowości. Dla nas, zmartwychwstańców, pracować nad zmartwychwstaniem społeczeństwa to jest najpierw pracować nad swoim osobistym zmartwychwstaniem, czyli pozwalam się najpierw zewangelizować i to, żeby Jezus mnie wskrzesił do życia, czyli także przez osobiste nawrócenie, przez modlitwę, ale także we wspólnocie. To jest bardzo ważne, że zmartwychwstaję, przechodzę od beznadziei do nadziei, przechodzę od smutku do radości, przechodzę od grzechu do życia w łasce, od życia byle jakiego do życia w błogosławieństwach, od, do tego całej drogi kroczenia za Chrystusem, w którym także jest krzyż i śmierć, ale przez krzyż i śmierć do zmartwychwstania i chwały, jak mówią nasze siostry zmartwychwstanki. I, i dopiero z tego osobistego doświadczenia i z mojego osobistego świad- dawania świadectwa o Jezusie mogę, mogę iść dalej do pracy nad zmartwychwstaniem społeczeństwa. Dla nas praca nad zmartwychwstaniem społeczeństwa to jest po pierwsze przyprowadzać ludzi do Boga, do Boga, który jest miłością, do Boga, który jest nadzieją, który chce, żebyśmy żyli pełnią życia. Już tu na ziemi, ale także oczywiście w przyszłości. Więc dla nas praca nad zmartwychwstaniem społeczeństwa jest po pierwsze ewangelizacja. Ale ta ewangelizacja, ona się może odbywać na różne sposoby. Może to być ewangelizacja taka, jak robimy razem z Galileą, czy to jest stricte ewangelizacja, kursy szkoły ewangelizacji, głoszenie kerygmatyczne, które jest bardzo ważne, ale także ważne, jak to papież Franciszek mówi, ważna jest też ta druga ręka ewangelizacji, czyli świadectwo miłości. I to, co też nasze dokumenty ostatniej kapituły generalnej pokazały, że na przykład właśnie wspólnota Burego Misia, czyli na konkretna praca, bycie i świadczenie poprzez bycie z osobami najbardziej potrzebującymi. I to są takie te dwie rzeczywistości. Dla nas, zmartwychwstańców, oczywiście też tradycyjnie chcemy ewangelizować i pracować nad zmartwychwstaniem społeczeństwa w naszych parafiach i przez parafiach, parafie i przez działalność naszą edukacyjną, czyli szkołę, szkolnictwo.
E, witam w popołudniowej części. Mamy już sobotę, piękne popołudnie, a to popołudnie wypełnia nam gwiazda TikToka. E, bardzo poważna osoba na bardzo poważnej funkcji, stanowisku kościelnym, czyli ceremoniarz. E, witam cię, Patryk. Powiedz, skąd do nas przyjechałeś
Jestem z Wrocławia.
i co tam we Wrocławiu robisz?
Generalnie skończyłem teologię na Papieskim Wydziale Teologicznym. Chciałbym zacząć szkołę doktorską, więc takie są aspiracje. No i zajmuję się liturgią szeroko pojętą.
No i właśnie, powiedz nam, Patryk, po co w tą liturgię włazisz? Po co się w to mieszasz?
Ja, to, to jest odpowiedź w pewien sposób na y, prośby, czy na jakieś takie zaproszenie ludzi, którzy pytają o tą liturgię, którzy, którym zależy na liturgii, na przepisach, na tym, żeby dobrze i y, tak jak to powinno wyglądać, y, można było modlić się i mszą świętą, i nie tylko.
Nie, oczywiście z przekąsem to wszystko <laughs> mówiłem. Było to celowe takie podpuszczenie. Faktycznie widzę, obserwując ciebie, że, że dużo dobrego wnosisz i pokazujesz, że za liturgię nie tylko mają być księża odpowiedzialni, ale, ale i świeccy mogą bardzo dobrze tutaj w tym, w tym zadaniu się odnajdywać. E, Dlatego też widzę, że, że mega wpisujesz się w ten nasz temat, który, który mamy dzisiaj zadany, Operacja Zmartwychwstanie. E, Co jest takim głównym elementem, takim motywatorem, który ciebie nakręca, żeby działać, publikować na TikToku, żeby dalej tłumaczyć tą liturgię, żeby pokazywać właśnie, że brewiarz to może być piękna modlitwa, że prowadzić życie katolika to, to, to nie jest dzisiaj obciach, jakiś wstyd. Co jest takim głównym motorem?
No przede wszystkim to Pan Bóg. On mnie tak bardzo jakoś motywuje i za każdym razem, jak mam jakiś taki większy dół albo no gdzieś się podłamuję właśnie, że a może jednak dać sobie spokój z tymi publikacjami i z tym wszystkim, to on daje mi taki y, kopniak, taką, taką motywację, która gdzieś tam y, sprawia, że ja mówię, nie, dobra, jednak trzeba, trzeba to robić dalej, trzeba, bo ludziom na tym zależy, bo mam taki pozytywny odbiór, bo y, dyskutujemy, pytają się, nie? Jak, właśnie jak jest, jak jest gorzej u mnie, tak dostaję, szczególnie ze strony TikToka i Instagrama, y, pytania, nie? A jak robić to, a jak robić tamto? Czyli ja mówię, kurczę, dalej jest jakaś taka potrzeba i jakaś taka y, chęć do poznawania tej liturgii. Y, ostatnio dostałem pytanie, czy można sobie kupić brewiarz kapłański. Ja mówię, no to nie jest brewiarz kapłański, to jest codzienna modlitwa ludu Bożego dla wszystkich, nie? Nie ma czegoś takiego jak brewiarz kapłański, tylko każdy się może nim modlić. I, i ludzie mówią, dobra, no i dwa czy trzy dni później dostaję trzy, cztery zdjęcia od trzech czy czterech chłopaków, że kupili i się modlą. I ja mówię, hiku. To jest, i to jest motywacja, nie? No wiadomo, że też tą motywację czerpię z adoracji i z, i z osobistego przeżywania wiary, ale to jest taka druga rzecz.
No to też właśnie zauważyłem, że nieraz zamieszczasz wieczorne jakieś wyjście gdzieś do kościoła na, na adorację. Zresztą w waszym świecie TikTokowych katolików to, to, to jest piękne świadectwo i często zamieszczane, co, co pokazuje, gdzie jest to, to wasze centrum. Jak jesteś odbierany w takim, w takim naturalnym, normalnym środowisku? Choćby o konkretny przykład, rozpocząłeś pracę w szkole i teraz jesteś katechetą, to specyficzny nauczyciel, sam uczyłem w szkole, <laughs> wiem, o co chodzi. Jak jesteś odbierany? Kiedy ktoś jeszcze wie, że, że tutaj udzielasz się jako katolik na, na TikToku, na Instagramie, gdzieś tam publikujesz, czy podchodzą do ciebie jako o, fajna, pozytywna osoba, która gdzieś coś, coś rozkręca, czy o, no znowu ten tutaj świr, coś.
Generalnie w szkole y, chyba na razie był zbyt taki intensywny czas i większość uczniów jeszcze tego nie wie. Y, mamy dopiero wrzesień, więc oni się też dopiero zaznajamiają, jest dużo nowych nauczycieli, więc jakoś tam specjalnie nie, y, nie wnikali w to, co ja robię w, w życiu prywatnym, ale kilka osób się już pojawiło i gdzieś tam mnie pododawało. Na razie nie ma żadnych komentarzy, nie? Ja czekam wręcz na to. Chociaż y, jak pojechałem z ministrantami na Lednicę w tym roku i przyjechałem z całą grupą ministrantów, z busem, y, i byliśmy tam na miejscu, ja mówiłem, idę do strefy medialnej, bo mam tam trochę do, rzeczy do zrobienia, bo mnie poproszono. Zostawiłem ich, oni tam oczywiście zajęli się sobą odpowiedzialnie i po jakimś czasie przyszedłem z kilkoma księżmi, z też znanymi z TikToka i mm, kilka osób do nas podeszło. Możemy sobie zrobić z wami zdjęcie, możemy chwilę porozmawiać, muszę zapytać o to i o tamto. I ci ministranci, ej, chyba też musimy sobie zrobić z tobą <laughs> zdjęcie, bo oni mnie odbierają bardzo, no jeżeli mamy taką relację, że jesteśmy na co dzień, to nie patrzą na mnie jak przez, na człowieka z TikToka, tylko jak gościa, który pomaga im w liturgicznej służbie i pomaga im się formować, nie?